Mm, witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo ciepło w kolejnym odcinku z gry Boxes. No cóż, gramy dalej. Ja naprawdę mi się gra podoba. Ja wiem, że to może nie jest to, co zazwyczaj ja na kanale mm, pokazuję, ale słuchajcie, ja też gram w inne gry. Ja też lubię inne gry i mam nadzieję, że Wam się to w miarę też spodoba i jeżeli się nie podoba, no to dajcie mi kilka dni, żebym pograł sobie w coś innego <laughs> niż w survivale. Słuchajcie, kurczę, gra jest super. Gra jest super. Otwieramy sobie pudełka i się niczym nie, nie przejmujemy. No i tak na tym polega ta gra. Fajnie. Gramy dalej. Wchodzimy do następnego pokoju i otwieramy kolejne pudełko. Słuchajcie, znowu to samo. Jak wchodzę do pokoju, na początku nagrywania wywala mnie do pulpitu. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że usunąłem, wyciąłem ten fragment. No dobra, tutaj widać jakąś taką indyjską budowlę, indyjskie pudełko z takimi wieżami, kluczyk, kłódka, jakiś lampion, nóż. O, dobra, mogę go wyciągnąć, spoko. W piasku oczywiście, czyli faktycznie pustynia, jakiś, jakiś Egipt czy coś. Lampa Aladyna. Ok, mamy i lampę, i nóż. Dobrze, to zajrzyjmy. Czy lampę można otworzyć? Nie, tu się nic nie otwiera. Ok, to teraz zobaczmy nóż. O, właśnie. Mamy kluczyk. No i to ma... Już sprawa z kłódką powinna być raczej rozwiązana. I mamy świecę. Ślicznie. No dobra. To teraz pudełeczko. Ok. Ok. O rany. O hu, hu. Dobra. Czyli tak, tutaj trzeba mieć to. Oj, nie wiem, czy to... Wiem, o co, czy wiem, o co chodzi. Chyba nie do końca. Czy to musi być obok tego? Może. Się tu nic nie dało. Tutaj też nic nie dało. Raczej nie sądzę. To chodzi o coś innego pewnie.
Zobaczcie, mamy tu, tu, tu. A ile jeszcze mam? Raz, dwa. Yy, czy ja muszę mieć wszystkie cztery? Możliwe. Możliwe, że wszystkie cztery powinny być w tym miejscu, czyli mamy już dwa, jeszcze jeden brakuje. I tutaj też jeden brakuje. Tak, wszystkie cztery. Co ja wygrałem? Jakieś żetony. Skorpion. Okej. Otwiera się go? Czy on jest kluczem? I tutaj coś jeszcze wypadło, jakiś żeton. Okej. Też jest kluczem. O rany. Tych kluczy mamy pełno teraz. I co teraz? Dobra, tutaj skorpion chyba się wsadza, tak? I? A tutaj dysk. A nie, metalowy pierścień. O rany. Ile tego dzisiaj? To otworzyliśmy. Dobra, zobaczmy, czy to możemy kółko otworzyć w jakiś sposób. Jeszcze nie. Wiecie, mamy pełno rzeczy, ale nie wiemy, gdzie to wszystko powkładać. I nic nie chce się teraz tutaj uruchomić. Tylko to. No dobra, mamy ten pierścień. Okej. Aha. O rany, co ty... A. No nowa zagadka, ciekawa. No to nie było trudne.
No proszę, proszę. Tutaj świeczka wejdzie. A tu? Ten dysk? Nie? Czekajcie. No nie, nie chcę. To nie wchodzi. Świeczka nie wchodzi. Lampa nie wchodzi. Okej. Teraz wejdzie. O co chodzi? Słuchajcie, nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego ja... A, raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Nie mogę się poruszyć. No i mamy fragment model wieży.
Słuchajcie, moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj wstałem bardzo wcześnie rano. Jestem bardzo zmęczony, z jakiegoś powodu już spać nie mogłem. Nagrywam ten odcinek praktycznie bardzo wcześnie rano. Tak, zresztą każdy, prawie że. Ale chodzi o to, że dzisiaj mam straszne zmęczenie, więc jeżeli będę troszeczkę gorzej funkcjonował, jeżeli, co pewnie no, jest mało prawdopodobne, zazwyczaj źle funkcjonuje, ale jeżeli będę gorzej funkcjonował dzisiaj, to wybaczcie mi. To jest, to pewnie będzie wynik e, mojego zmęczenia, które no ostatnio się dosyć mocno, e, właściwie ostatnio, dzisiaj się dosyć mocno może objawiać. Moim, moim, moim głupo, gadaniem głupot bądź e, niemyśleniem logicznym. Co też zakładam, że często możecie mi wypowiedzieć, bo wypomnieć, bo ja rzadko logicznie myślę. Nieważne. Muszę sobie dopierdzielić, nie? Dogad- dopowiedzieć, bo oczywiście nie, był, nie, nie byłbym sobą, gdybym sobie nie dowalił. Nieważne. Do góry. Czemu nie chcesz otworzyć drzwi? Konik. Chcę wejść. Hej. Jeszcze jeden fragment potrzebny, żeby drzwi się otworzyły? No okej, no to tak też zrobimy. Ostatnie drzwi tego e, poziomu, tego piętra. I tym razem nie wywaliło do pulpitu. No właśnie, poprzednio było to samo. Tylko w pierwszym, jak się wchodziło do gry. Na początku, nieważne. Wytnę to chyba, jak nie zapomnę. Poprzednim się przypomniało po fakcie, więc musiałem edytować ponownie film. Ale wyciąłem. Okej, koło, które się umieści na, gó- na górze. Co to jest? A może tutaj się to umieści do koło? Tak. Eee.
Nie rozumiem. Nie wiem, o co chodzi z tymi. Nie wiem, o co chodzi. Bo to bym najlepiej chciał tak mieć, a, a ten, ten jeden ostatni nie, nie pójdzie. A. Co chodzi z tym? Trzy. Trzy. Bo jest, popatrzcie, jeden, dwa, trzy. I co teraz? Skąd mamy trzy, dwa, jeden? Nie rozumiem. Nie rozumiem, o co chodzi z tą, z tą zagadką, szczerze mówiąc. Zostawmy ją na razie. Obawiam się, że to... Muszę to zrobić w tej kolejności. Zobaczmy kartkę. Z biegiem czasu Aurora rozwinęła talent proroctwa. Jej obszerne pismo często nie zawierały niczego poza aluzjami do przyszłych wydarzeń, do których się odnoszą, a teksty zawierające rzeczywiste narracje, przedstawiające jedynie fragmenty większej historii. Wszystko wydawało się przekraczać ludzkie pojęcie, jakby były zaszyfrowane w sposób, który tylko ona mogła zrozumieć. Aha. No to mi to wszystko mówi. O co ci chodzi? Aurora. Nie rozumiem tej zagadki, moi kochani. Nic innego nie mogę uruchomić. Muszę tą zagadkę zrobić, ale nie, nie wiem, o co, o co w niej chodzi. O co w niej chodzi?
Czy ja bym... No właśnie, mówiąc odnośnie mojego dzisiejszego niewyspania i zmęczenia, może faktycznie dzisiaj bym jakąś podpowiedź sobie wziął. Zastanawiam się, czy, czy bez odpowiedzi, jakbym zrobił całą grę, to bym jakiegoś achievement dostał. No ale z drugiej strony, kurczę, co będę się męczył. Zróbmy to. Pokaż podpowiedź. No dobra, ja wiem, że to mam zrobić, ale, ale podpowiedź. Ale, ale podpowiedź. Pokazała mi tylko, czym się zająć. Kurde, ni-, nic mi to nie powiedziało. Tylko że to jest zagadka, którą muszę się zająć. No to ja wiem o tym. Ale o co w tej zagadce chodzi? Ach. Dobra, słuchajcie, ja będę grzebał. Zastanawiał się. Jak mi się nie uda, to się spytam Google'a. Widzimy się za chwilę. O! Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że jak ja robię... Chciałem szukać na Google, a zacząłem szukać, a sobie pomyślałem, kurczę, zaraz. To się obkręca tyle razy, ile ja tutaj przestawię. Czyli jak ja miałem dwójkę, to to dwa razy przejdzie. Tu trzy razy przejdzie, a tu raz. I jak widzicie, zrobiłem w ten sposób. Pojawiły się wszystkie te niebieskie, te zielone w pionie, w poziomie, przepraszam. I przeszło. No i się przesunęło. No dobra, ale po prostu drugi raz to samo. Ja myślałem, że to jest zagadka rozwiązana. Halo, halo. Teraz jak dwa razy tutaj, tu nacisnę to, to będzie raz, dwa. Tu będzie trzy. Raz, raz, dwa, trzy. A tu będzie raz. Raz, dwa, trzy. Czyli to i to jest to samo teraz. To, słuchajcie, zrobimy tak. Zobaczcie. To dwa razy przejdzie. A to trzy. A to raz. O właśnie. I teraz to bym raz zrobił. To by... No to, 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 to... No, zmieńmy to. I teraz, no, aha, to jest, to jest to samo, to trzeba tak zrobić. Teraz tak, raz, zobaczcie, tu będzie dwa, tu dwa, raz, dwa, tu jeden, raz, dwa, trzy i tu trzy. Czyli dobrze jest. Uwaga, teraz zobaczcie, tu będzie, wszystko będzie ładnie w tej samej, w tym poziomie.
Okej. Dobra. Tu trzeba włożyć jakiegoś smoka. Twarzyczkę. Tutaj trzeba coś, o, przesunąć. I mamy obiekt jakiś. Dobra, dobra. Który gdzieś trzeba wsadzić, ale gdzie? Tu? To jest fragment tylko. Gdzie jest drugi fragment? Nie wiadomo. Czy to się przesuwa? Hmm. Nie. Ej. Co to? O, to czy tutaj coś jest? No i mamy kolejny fragment. Ślicznie. Czy te dwa się ze sobą połączą? Czy może trzeba by było je połączyć tu gdzieś? Halo? Był smok? O rany. O rany, co teraz? Yy, dobra. Czy ja muszę... Psz, tak, pewnie tarcza musi przyjść. Zaraz, tutaj nie ma takiej tarczy. Z takim znakiem. Tu? Dobra, jest tutaj. E, więc tak, to musi przyjść tu. O rany. Aha. To też się udało. Och, jest zabawa. Dobra, no to wiemy, co trzeba robić. To jest tak, raz, tom. To musi być, to musi zniknąć. Stąd. To jest. To musi, to musi się pokazać, pojawić w tamtym miejscu. Ale najpierw trzeba zabrać stąd to. Ok, teraz wszystkie są, tylko nie są w, w dobrych momentach. E, czyli tak, to musi być tu. A to musi być tu. Tego nie powinno być tutaj.
Bo tu powinno być ta tarcza. O właśnie. To jest, to jest w złym miejscu. Te muszą się zamienić miejscami w jakiś sposób. Cyk. Źle. Okej. A to jest jeszcze w złym miejscu i to. I to. O rany, to jest znowu zabawy dużo. Słuchajcie, dajcie mi. E, <laughs> musicie mi dać trochę czasu, bo tu pewnie spędzę z kilkanaście minut przy tej zagadce. Widzimy się, jak będę ją w miarę bliski jej rozwiązania. Przepraszam was bardzo mocno, ale zrobiłem to i nie myślałem, że tą zagadkę rozwiązałem, <laughs> a ona się samo rozwiązała. Oczywiście zacząłem klikać, robiłem tylko to jedno kółko, a to nie, nie, nie wiem, czy ja to zrobiłem. Ja zrobiłem tylko to kółko i ono się rozwiązało. I chciałem to, myślałem, że będę musiał dalej następne kółko robić, a się okazuje, że mm, zagadka się rozwiązała. Przepraszam, nie widzieliście tego, wybaczcie, naprawdę zająłem się tylko jednym kółkiem. Czy tamto się wszystko samo już było ustawione? Nawet nie wiem. Moi kochani, nie wiem. I wybaczcie, że to się nie nagrało. O rany. No dobra, no to jedziemy dalej. I? Strasznie dzisiaj nie myślę, naprawdę. I co teraz? Gong jest. A? Okej, mamy kolejny obiekt, który włożę tutaj. I co? Czyli mamy takie jajko. Mamy gong, a to? Dlaczego takie coś jest tutaj? Aha. Słuchajcie, tutaj możemy, możemy to... O, młot gongu. No i o to chodziło.
Wow. I mamy figurkę smoka, fragment, który był nam potrzebny. No i piętro zaliczone. Będzie. Jeżeli tylko rozgryzę, gdzie tego smoka postawić? Tu? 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 Okej. I teraz to trzeba rozwiązać. Okej. Czyli trzeba ten znak narysować chyba. Chyba. Od tego trzeba zacząć. Najwidoczniej. I ten idzie w to miejsce. Nie. Zaraz, ale on nie ma miejsca. Tutaj się nie łączy. Ja od tego jednego zro- zrobię to. Okej. Ale co teraz z tym drugim? A nie, to ja muszę od tego miejsca... Dobra, wszystko wiadomo, wszystko jasne. No to koniku. Mamy kolejny token do kolejnego piętra.
No i to podróżujemy na ostatni poziom. Dziękuję wam, moi kochani, bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie podróżujemy na kolejny poziom. Jesteśmy tutaj, mamy cztery drzwi ostatnie. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie do tego zachęcam. Dziękuję za komentarze. Przepraszam za dzisiejszą moją... Mm, mój, mój brak skupienia, bądź może um, gorszy dzień. Po prostu miałem gorszy poranek. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Pa, pa.